Cześć, tu Miłosz z Małej Szklarni. Dzisiaj witam Was na kolejnym filmie z dostaw, bo pokażę Wam, co pojawiło się w ostatnich dwóch, trzech dostawach. W tym zaczynają pojawiać się u nas fantastyczne osłonki. Będzie ich coraz więcej, poszerzamy tą kategorię. Także zwracajcie uwagę właśnie na artykuły dekoracyjne, które też są takim fajnym elementem naszych wnętrz, często dopasowanych do roślin. Także chcemy, żebyście mogli z tego również komponować sobie aranżację. Poza tym dzieje się u nas bardzo dużo. Jak wiecie, otworzyliśmy tydzień temu przesadzarnię. To miejsce dedykowane przesadzaniu i leczeniu roślin. Wynika ono przede wszystkim z potrzeby. Często pytacie nas w sklepach stacjonarnych, czy możemy Wam jakieś rośliny przesadzić. Ale również pytacie się o problemy, bo coś żółknie, brązowieje, opadają liście, Wasze rośliny atakują szkodniki. Do tej pory mogliśmy Wam pomagać tylko i wyłącznie przez Messengera, przez maila, przez telefon, na podstawie zdjęć. Takich roślin w sklepach stacjonarnych przyjmować nie możemy, ponieważ te szkodniki niestety się rozprzestrzeniają, więc musicie pamiętać o tym, że jak w Waszym domu coś się z rośliną dzieje, pierwszym krokiem jest to, żeby ją odseparować od innych. Jeśli jest jakiś szkodnik, istnieje duża szansa, że po prostu przejdzie na inne Wasze rośliny, czego chcecie uniknąć. Przesadzarnia jest takim konceptem, w którym możemy przyjąć Wasze rośliny, diagnozujemy je, e, przeglądamy i na tej podstawie albo zaczynamy za Was leczyć, albo za Was możemy je przesadzić. E, a przede wszystkim chcemy Wam pomóc e, i doprowadzić te rośliny do zdrowia. Ale wracamy do tematu roślin w małej szklarni. E, Myślę, że przejdziemy sobie przez nie alfabetycznie, będzie Wam łatwiej, także zaczynajmy. Zaczynamy od alokazji. Na pierwszy rzut alokazja Regal Shields. Przepiękna, bujny egzemplarz, natomiast liście ma fascynujące, ponieważ mają taką poświatę i jak zobaczycie sobie je pod kątem, to są niezwykle eleganckie, chciałem powiedzieć szarmanckie, z jasnozieloną żyłką, piękny odcień zieleni, błyszczący się takim, w takim delikatnym macie, można by powiedzieć. E, Także fantastyczna roślina. Kolejna to alokazja Yucatan Princess w sporym rozmiarze, jakimś sześćdziesięciocentymetrowym. E, Troszeczkę inne liście, delikatne zabarwienia łodyg na taki bordowy kolor. Jak widzicie, te liście się delikatnie marszczą, nie, nie to co na tym Regal Shields. Także również fajna odmiana alokazji. Alokazja lauterbachiana. Tu już takie spiczaste, strzałkowate liście. Alokazja lauterbachiana jest teraz w dwóch rozmiarach, Także jeśli chcecie takiego większego egzemplarzu, to również jest dostępny. Bardzo ciekawa roślina, bardziej strzelista, o bordowych łodygach. Tutaj widzicie, że mamy jeden taki żółty listek. To nie jest powód do paniki. Jeśli na waszej alokazji coś takiego dostrzeżecie, pamiętajcie o tym, że może to być po prostu stary liść, który roślina odrzuca. Nie wycinamy go od razu. Alokazja może sobie jeszcze czerpać z niego minerały i dopiero kiedy mm, sam zacznie odpadać, możecie się go pozbyć, natomiast nie róbcie tego od razu. Klasyczna alokazja polly w takim gęstym rozmiarze, około pięćdziesięciocentymetrowe egzemplarze. Doskonale znacie alokazję polly, także nie ma co tutaj dużo mówić. Kolejna roślina, aloes drzewiasty. E, tutaj specyficznie rośnie, bo w formie takiej drzewkowatej, czyli jest łodyga na środku, z której odchodzą takie e, wąsy, ramiona spiczaste z kolcami. Przypomina to nieco zęb rekina. Nie podlewajcie aloesu też za dużo, e, ponieważ może Wam z czasem gnić i taki aloes powinien znaleźć się raczej na jasnym stanowisku. To teraz Aeschynanthus na A, bo pisze się go A E Aeschynanthus z łaciny. Tutaj Aeschynanthus rasta i mniejsza doniczka Aeschynanthusa Mona Lisy. Jak widzicie, to są egzemplarze już kwitnące, także możecie zobaczyć, co, w jaki sposób ta roślina będzie Wam później kwitła. Te kwiaty są bardzo podobne w obu tych odmianach. Tutaj także jasne stanowisko chcemy zapewnić Aeschynanthusowi, o tym pamiętajcie. Kolejna roślina Asplenium, czyli z gatunku paprotkowatych, tak się nimi też zajmujemy. Lubią mieć nieco wilgotno i akurat ta wygląda troszeczkę jak sałata. Tutaj asparagus, nie pomylcie jej z paprotką, aczkolwiek może Wam się wydawać, że tak jest i tak też o nią trzeba zadbać, czyli zapewnić jej nieco wilgotne podłoże, podlewając często, ale niewielką ilością, bardzo delikatne e, liście ma ta roślina. Begonia, tutaj e, maculata wightii, czyli świetnie rozpoznawalna, dobrze Wam znana odmiana begonii, charakterystyczna, o matowym liściu z białymi kropeczkami. Mm, dość szybko się rozrasta, nie lubi przeciągów, ale super charakterystyczna, ma te takie bordowe, ciemne, czerwone spody liści. Begonia Black Magic, bardzo podobna do Polki Dot, tylko że nie będzie miała tych białych kropeczek.
Jedna z moich ulubionych i też najbardziej wytrzymałych roślin, czyli Aspidistra, tak zwany żelazny liść. Słuchajcie, to jest świetna, naprawdę świetna roślina dla wszystkich, którzy mówią, że łatwo zabijają rośliny. Tej rośliny no, dużo zniesie, może tak to nazwijmy. Nie bez powodu ma pseudonim żelazny liść i jest naprawdę piękna, bo ma takie też długie łodygi, z których idą te liście. W zależności od rozmiaru rośliny mm, znajdziemy różną ilość tych liści, natomiast możecie je sobie przesadzić. Parę sadzonek do jednej dłuższej donicy. Rewelacyjnie będzie sprawowała się, czy to na korytarzu, czy w salonie. Nie dajemy jej oczywiście do kompletnego cienia, natomiast takie półcieniste stanowiska z dużym spokojem zniesie i będzie naprawdę pięknie wyglądała w każdym wnętrzu. Kolejna, może Was zaskoczy, ale jest to Dypsis lutescens, czyli palma areka. Innymi słowy, ale jak zobaczycie gdzieś taką palmiastą roślinę, której nazwa zaczyna się od Dypsis, to jest to właśnie areka. Przyjechały do nas naprawdę rewelacyjne, duże rozmiary, ponad metr pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, także jeśli chcecie w swój salon czy sypialnię wypełnić, no to ta palma świetnie się do tego nada. Epipremna, czyli niezwykle wytrzymałe, odporne rośliny. Tutaj Epipremnum Marble Queen, które zobaczycie, że ma takie delikatnie białe zabarwienia liści. A tutaj dla porównania mamy Epipremnum złociste na paliku. Ten ma coś koło jednego metra, metr dwadzieścia. I jak widzicie, widzicie, może przybrać taką formę, w której owija się wokół palika. Natomiast też pamiętajcie o tym, że takie kompozycje możecie robić w domu sami. Paliki są dostępne u nas na stronie, także jeśli wasza monstera mm, albo innego rodzaju roślina, która tak się pnie, między innymi no, może być to Philodendron pedatum, e, czy inne rośliny, które lubią się owijać, możecie sami sobie do doniczki wsadzić taki palik i ją e, w pewien sposób zaaranżować, by się opięła e, wokół. Także to są epipremna. Ficus elastica robusta. E, są trzy popularne odmiany akurat elastiki, czyli robusta, Abidian i Tineke. No do tego czwartą jest zasadniczo Belize, która jest tą bardziej różową odmianą, Tineke białą, Abidian rozpoznawany jest przez to, że ma takie bordowe e, odcienie na łodydze i na liściach, i te liście są też takie mroczne, czarne. A tu mamy robustę, tą taką najbardziej popularną odmianę fikusa w pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrach wysoka e, roślina akurat teraz. Także jeśli lubicie fikusy, to e, super, może to być też bardzo sympatyczny prezent.
Wielki, rozczochrany Cissus elendanica e, będzie Wam pięknie wisiał. Może jeśli macie jakieś wyższe półki, regały, świetnie się do tego Cissus nada. E, także jak widzicie, są mocno rozrośnięte tutaj egzemplarze Cisusa. Kolejne, Ceropegie. Zobaczcie, jaka przepiękna Ceropegia Woody na kółeczku. Także z pewnością miło możecie kogoś zaskoczyć, biorąc Ceropegię na prezent. Albo też w tej formie e, zwykłej, doniczkowej, wiszącej. Kalatę, tutaj Calathea Supreme Star, ciemna, e, z tymi różowymi obwódkami, bardzo podobna do Kalatei, chociażby Doti. Ale jeśli lubicie kalatę, to piękny egzemplarz z tych właśnie ciemniejszych. Pamiętajcie, wilgotność na poziomie co najmniej pięćdziesiąt pięć procent powietrza. O to zadbajcie, żeby Wam nie wysychały, nie atakowały tych kalatei przędziorki. I podlewamy kalatę często małą ilością, tak żeby to podłoże było względnie wilgotne. Aglaonema. E, Tutaj mamy odmianę Aglaonemę Madagaskar. Bardzo ciekawą, bo te jej wybarwienia białe są tak jakby tuż na początku liści, później robią się zielone i mają takie białe obwódki, więc jest na swój sposób nietypowa. Aglaonemy są też wytrzymałe, proste w uprawie, więc jeśli macie w swoich kolekcjach lub dopiero będzie to pierwsza aglaonema, to warto. Hoja, tutaj Australis Lisa na drabince, pięknie się pnie. Pamiętajcie, że też możecie takie kompozycje robić samodzielnie, drabinki też są dostępne na naszej stronie, także z własnej hoi możecie ją tak skomponować, by właśnie się pięła po kształcie drabinki. Dla zapominalskich jest to roślina, ponieważ nie będzie potrzebowała dużo wody, no i jasne stanowiska oczywiście. Żywe kamienie, tutaj w dwóch odmianach. Niektórzy z Was je bardzo lubią. Pamiętajcie, że podlewamy niezwykle rzadko, dosłownie parę razy w ciągu roku. E, tutaj w tej wersji takich większych kamieni i malutkich kamyczków. Słuchajcie, paproć. Mm, wiele osób paprotki lubi, nie zawsze są one łatwe w uprawie. Mm, no tutaj trzeba pamiętać o tym, że to raczej e, mamy stanowiska półcieniste, podłoże wilgotne. No i tak naprawdę to są podstawy. E, <laughs> często mówicie, że to już kwestia szczęścia, czy Wam rosną, czy nie. Natomiast jeśli zadbacie o odpowiednie stanowisko i nawilżenie, to powinny spokojnie sobie dawać radę i pięknie Wam rosnąć. Tutaj w takim sporym rozmiarze siedemnaście chyba albo dziewiętnaście centymetrów doniczka ma. Monstera minima, dobrze Wam znana odmiana Monstery o takich tutaj charakterystycznych wycięciach, nieco innych niż przy Deliciosie czy Monkey Mask, gdzie jest więcej tych dziurek, super gęste sadzonki, bardzo szybko rosnące, także dadzą Wam też dużo satysfakcji. Takie może mieć nawet półcieniste stanowisko. No i pamiętajcie o tym, że szybciutko rozrasta się ten system korzeniowy, więc możecie chcieć ją przesadzić do większej doniczki i zwracajcie uwagę na to właśnie, żeby te korzenie na czas obserwować, czy nie, nie, nie wyrastają Wam już z tych doniczek. Plebodium, Davana i Blue Star, takie ciekawa bardzo odmiana delikatnej, delikatnego błękitu z zielenią. Super to wygląda, w zależności jeszcze jakie światło pada na tą roślinę. Ale tutaj te warunki jak u paprotek, także też świetna propozycja dla Was. Teraz filodendrony, odmian ich jest naprawdę ogromna ilość. Tutaj Imperial Red o takim ciemnobordowym liściu i filodendron Pluto. Tutaj taka ciekawostka, że właśnie ta odmiana w wariegacji to Caramel Marble, już kolekcjonerska, dużo droższa odmiana, natomiast Pluto jest również niezwykle, niezwykle ciekawy, także o takim delikatnie bordowym, ciemnym zabarwieniu liści. Filodendron Birkin, niezwykle przepiękna wariegacja tego egzemplarza. Jak zobaczycie, no rewelacyjnie to wygląda, to takie poszatkowanie białego koloru z różnymi odcieniami zieleni. Uznawana przez długi czas za kolekcjonerską roślinę, dalej jest w cenie, przepięknie się te kolory komponują, także jeśli jeszcze nie macie Birkina u siebie, no to koniecznie tutaj pamiętajcie, jasne stanowisko ze względu na te przepięknie jasne wybarwienia. Philodendron Painted Lady, również fantastyczna odmiana philodendrona o takich czerwonych łodygach i liściach o zabarwieniu różnej odmiany żółtego i zielonego, dostępna u nas w sadzonkach parolistnych. Przepiękne egzemplarze, także warto dołączyć Painted Lady do swojej kolekcji. Philodendron pedatum. Tutaj są takie duże egzemplarze, około metra, świetnie będą komponowały się w waszych salonach czy sypialniach, bo już w kwietniku tej wielkości roślina wygląda fantastycznie. Ma takie mm, poszarpane, lekko strzałkowate liście, charakterystyczne właśnie dla pedatum, także też super propozycja. Papirus koperkowy. Bardzo, bardzo lubicie papirusy, także w sezonie też fajnie sobie do własnej kolekcji papirusa dołączyć. Lubią mieć wilgotno, o tym pamiętajcie, to jest kryterium kluczowe, dlatego żeby wasze papirusy sobie rosły. No i tutaj ten charakterystyczny Charakterystyczna góra tych liści, taka właśnie przypominająca koperek, bo jest to papirus haspan, ale nazwany przez nas koperkowym. Musa, tutaj mamy odmianę Dwarf Cavendish, bananowiec, też jeden z naszych faworytów, który uwielbia jasne stanowiska, pojawia się w ogromnych egzemplarzach. Zresztą część z Was ma w domu te bananowce, bo widzieliśmy zdjęcia, wygląda to fantastycznie, można się przenieść w egzotyczny klimat. Także pamiętajcie też o tym, że lubi mieć wilgotne podłoże, latem podlewamy go często. A Dwarf Cavendish charakteryzuje się tym, że na liściach zobaczycie takie ciemne wybarwienia. Palma hawajska, e, <laughs> super to wygląda, nie wiem czemu mi skojarzyła się od razu z Madagaskarem, ale mamy palmę hawajską e, o takich tu rozgałęzionych liściach idących z drzewkowatej łodygi. Mm, też roślina, która będzie chciała mieć jasne stanowisko i zresztą fantastycznie komponuje się właśnie w tej osłonce. Tutaj jeszcze Philodendron Red Emerald na paliku. E, duże egzemplarze, także jak lubicie duże rośliny, średnie, to macie od razu idealne egzemplarze, które już zrobią różnicę w waszych pokojach. Super łatwe w uprawie. Także Philodendron Red Emerald może tym razem do Was trafi. Peperomia Happy Bean, czyli ta taka uśmiechnięta, rozgałęziona, e, o tych śmiesznych listkach i e, Rotundifolia, również popularna odmiana peperomii. Peperomie podziękują Wam za raczej jasne stanowisko, także pamiętajcie o tym, by nie wylądowały jednak w cieniu. I maluszki, jeśli lubicie zaczynać od roślin w tej miniaturowej postaci, to tutaj mamy właśnie peperomię, Rosso Rotundifolię. E, przepięknie wyglądają w takich pięcio-sześciocentymetrowych doniczkach. Możecie obserwować swoje skarby od takiego już rozmiaru. Pilea peperomides, czyli e, roślina znana pod nazwą pieniążek. Mm, podobno symbol szczęścia w finansach w postaci malutkiej, czyli baby, i rozrośnięte już egzemplarze. Jeden z Waszych ulubionych roślin, czyli starce, tutaj starzec Rowleya, groszkowaty i jego kolekcjonerska odmiana, czyli Senecio rowleyanus variegata. Będzie dostępny u nas albo w całości, albo na sadzonki, także ma tutaj akurat przepiękne naprawdę wybarwienie tych groszków, niektóre są calutkie, białe. Oxalis, czyli szczawik, nic innego jak zapowiedź nadchodzącej wiosny. To ta odmiana fioletowa, chyba ulubiona wasza, także już się one pojawiły, możecie ustrzelić własną. Nowe odmiany Sansevierii, czyli tej niezwykle wytrzymałej rośliny, e, między innymi odmiana Star Canyon Granite. E, przepiękne, zobaczcie jakie mają kolory i wybarwienia tych liści, które są twarde, Pamiętajcie, że nie będą chciały za dużo wody, o czym trzeba pamiętać, i raczej preferują jasne stanowiska. Strelicja biała, czyli Nikolaj. E, tutaj taki rozmiar około dwudziestocentymetrowej doniczki, ponadmetrowe. E, naprawdę strelicje są fantastyczne do salonów. Sami mamy dużą strelicję w salonie i ona robi naprawdę robotę, zmieni e, wasze wnętrza. I taki już egzemplarz pięknie Wam będzie rósł. Wystarczy do tego dobrać ładną osłonkę, postawić ją na przykład na jakimś kwietniku, dać raczej do jasnego miejsca, pamiętać o tym, żeby jej nie przelać. Na pewno będzie gorzej ją przelać, lepiej przesuszyć niż przelać. Natomiast no, nawet co dwa tygodnie wystarczy, że trochę dacie jej wody i naprawdę pięknie będzie Wam strelicja rosła. Tu jeszcze bardzo ciekawa odmiana Sansevierii, Sansevieria Handshake. E, <laughs> Sami zobaczcie, jak układają się te twarde, okrągłe liście. Mm, super ciekawa odmiana, także jak chcecie mieć coś oryginalnego w swojej ko- kolekcji, co nie wymaga też od Was prawie żadnej opieki, to może być coś takiego. No i tu jeszcze z dużych egzemplarzy skrzydłokwiat Sensation, czyli te ponad półtora metrowe egzemplarze kwitnące z pięknymi białymi kwiatami, wielkimi, rozpostartymi e, liśćmi. E, też rewelacyjnie sprawdzi się w Waszych salonach albo sypialni, bo jak wiecie, skrzydłokwiaty charakteryzują się odwróconą fotosyntezą, więc będzie Wam produkował w nocy tlen. Dzięki Wam za ten spędzony razem czas. Mam nadzieję, że coś przypadło Wam do gustu. Na pewno coś Wam się spodobało. Także możecie sobie zobaczyć Przesadzarnię, nasz nowy koncept, gdzie przesadzamy i leczymy rośliny. Póki co we Wrocławiu tutaj zainicjowaliśmy taką przestrzeń. Niedługo też pojawi się kolejna już edycja naszych toreb pełnych roślin, czyli umożliwiamy Wam przygarnięcie roślin, które nie są tej już pierwszej kategorii, ponieważ zawsze bardzo starannie selekcjonujemy to, co do Was wysyłamy. Zdarza się, że niektóre egzemplarze mają trochę mniej liści i możemy oddać je Wam w świetnych cenach, często poniżej połowy ich wartości. Są zebrane one do toreb, w niej jest parę egzemplarzy, tak jak zawsze. Także damy Wam znać też na Facebooku, kiedy pojawi się taki rzut i będziecie mogli odebrać swoje zestawy w naprawdę super cenie. Tymczasem dzięki Wam za poświęcony czas. Zasubskrybujcie nasz kanał, będzie pojawiało się tutaj coraz więcej treści. No i do zobaczenia wkrótce.